Obudzić Olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie, chociaż nastrój świąteczny. Z pewnością młody słuchacz, który uczestniczy w tym podcaście, słucha go, chciałby uciec od tego tematu, jakim jest szkoła, ale właśnie dziś o nim. W sposób szczególny właśnie na temat szkoły kilka ważnych słów, a mianowicie o tym, co dzieje się w obrębie edukacji. Seksedukacja czy deprawacja to jest racjonalne spojrzenie na temat, który wywołuje wiele emocji, ponieważ jesteśmy świadkami lokowania w systemie edukacyjnym pewnego produktu, który wygląda w jakimś sensie racjonalnie, ubrany jest w piękne słowa, w piękne, szumne hasła, ale co pod nimi się kryje? Bo gdy słyszymy o edukacji seksualnej, to nasze umysły natychmiast przenikają dwa jakieś kontrastowe obrazy. Jeden to radosne dzieci uczące się o zdrowiu, o relacjach, o rodzinie, którą stanowią mężczyzna i kobieta, że ta lekcja, powiedzmy, jest wyposażona w narzędzia, które pozwalają zrozumieć człowiekowi własną cielesność, własną duchowość i relacje z drugim człowiekiem. Ale jest również drugi kontrast, drugie ujęcie tego problemu. Koszmarne wizje obowiązkowej edukacji seksualnej i deprawacji. I temat ten wywołuje ogromne emocje i warto do tego teatru absurdu podejść z dużą dawką racjonalności, z dużą dawką treści, które wpisane są tak na serio w racjonalny program nauczania biologii i innych przedmiotów, które mówią o tym, kim jesteśmy, a nie tym, kim sobie możemy wyobrazić, że jesteśmy. Ponieważ tu w tym wszystkim chodzi o nasze dzieci. I zauważmy, że Światowa Organizacja Zdrowia proponuje standardy edukacji seksualnej od przedszkola. Państwo możecie sprawdzić to w internecie. Wielu rodziców odbiera to po prostu jako akt agresji wobec niewinności swoich pociech. Wyobraźcie sobie przedszkolaki, które zamiast rysować kwiatki, dyskutują czy też kolorują różnorodność orientacji seksualnych. Brzmi to surrealistycznie. Cóż, dla niektórych jest to oczywiście rzeczywistość. I punkt wyjścia, jaki tutaj jest przyjęty, to zadanie sobie pytania, czy dzieci faktycznie potrzebują kącików przytulania, filmów edukacyjnych o wszystkich możliwych formach miłości, Być może zamiast tych eksperymentów warto zacząć od prostych rozmów prowadzonych z szacunkiem do wieku dziecka, z szacunkiem dla kultury i przede wszystkim z szacunkiem dla rodziców i rodziny. Ale jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach, ale te szczegóły oczywiście mają rogi. I wreszcie ląduje nam tutaj postać kontrowersyjna, a w zasadzie można powiedzieć kontrowersyjny architekt nowej edukacji. Edukacji, która ma skupić się na przekazywaniu różnorodności płci, różnych związków, prawda, w których ludzie żyją. Postać Zbigniewa Izdebskiego to właśnie pan profesor budzi ogromne emocje. To właśnie on został powołany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej do kierowania zespołem, który opracowuje podstawę programową dla tak zwanej edukacji zdrowotnej. Wielu dziennikarzy, powołując się na jego dotychczasową pracę naukową i społeczne zaangażowanie, w oparciu naprawdę o rzetelne źródła, nie o jakieś pomówienia, o fakty, zwraca uwagę na fakt, że właśnie profesor Izdebski nie tylko promuje permisywne podejście do seksualności, ale jego wcześniejsze metody badawcze, powiem tutaj w tym podcaście, są delikatnie mówiąc wręcz bulwersujące. Profesor w swoich badaniach zadawał wielokrotnie dzieciom pytania o ich intymne doświadczenia i preferencje seksualne. Takie badania, tak na serio, zostały przeprowadzone w wielu polskich szkołach i pan profesor pod tymi badaniami się podpisywał. Zauważmy, że jest to przekroczenie granic etyki naukowej. Takie działania według krytyków tego, co miało miejsce wiele lat temu w polskiej szkole, zwracała uwagę, że zamiast edukować, to te zachowania, te sugestie, ten rozwój edukacji w tym kierunku może prowadzić do deprawacji i naruszenia granic przyzwoitości u dziecka. Zarzuca się najczęściej tutaj profesorowi forsowanie wizji edukacji seksualnej oderwanej od biologii, oderwanej od miłości, oderwanej od małżeństwa i oderwanej przede wszystkim od tego, co bardzo trafnie podkreślił Karol Wojtyła w publikacji Miłość i odpowiedzialność, czyli tego drugiego elementu, jakim jest odpowiedzialność za siebie i za drugiego człowieka. Zamiast tego promowana jest wizja, w której każdy rodzaj aktywności seksualnej jest równie ważny, a głównym przesłaniem jest co? Nie miłość, nie prokreacja, ale satysfakcja seksualna. I takie podejście jest nie tylko szkodliwe, ale również sprzeczne z polską kulturą, z polskimi wartościami, z wartościami, które są bliskie rodzicom. To tutaj edukacja, czyli system polityczny w tym nurcie, jakim dziś płyniemy, chce zadecydować za rodziców, a przecież wartości rodzinne, wartości kulturowe wpisane są w Konstytucję Rzeczypospolitej i inne akty normatywne, które obowiązują w naszym kraju.
Edukacja zdrowotna to nic innego jak marksizm kulturowy, który jak walec ma zabić reszty tchnień ducha w człowieku, ponieważ antywartości, które są tam przygotowane dla kształcenia młodego człowieka, leżą naprzeciw natury człowieka, opartej na prawie naturalnym, no i godzą przede wszystkim w nauczanie Kościoła rzymskokatolickiego. Ponieważ wspólnoty protestanckie przyjmują treści genderowe bez żadnych tutaj problemów. I moi drodzy, jednym z głównych zarzutów wobec proponowanej edukacji zdrowotnej jest odejście od nauki, jaką jest biologia i w ogóle od nauk z nią związanych na rzecz jakichś ideologicznych spekulacji. I z czym tutaj mamy do czynienia? No mamy do czynienia tutaj z zastępowaniem wiedzy naukowej teoriami genderowymi, które nie znajdują poparcia w biologii i to budzi sprzeciw wielu środowisk. Oczywiście słuszny sprzeciw, ponieważ jest to żywy eksperyment na naszych dzieciach. A edukacja powinna opierać się na faktach naukowych, a nie na jakichś błędach, na jakichś ideach, które są rozmyte, czy też neomarksistowskich dywagacjach. Należy również zwrócić uwagę, że obecny przedmiot, wychowanie do życia w rodzinie, ma charakter nieobowiązkowy. Daje wybór rodzicom co do uczestnictwa ich dzieci. Tymczasem edukacja zdrowotna ma być obligatoryjna, obowiązkowa, wprowadzana bez szerokich konsultacji społecznych, co już udowodniono, co dodatkowo podsyca ten społeczny niepokój. Rodzice i eksperci pytają, dlaczego Ministerstwo Edukacji podejmuje tak ważne decyzje bez odpowiedniego dialogu.
Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Prawda jest taka, że pod pretekstem troski o zdrowie, troski o bezpieczeństwo młodego pokolenia, ministerstwo wprowadza do szkół ideologiczną agendę, która nie ma nic wspólnego z nauką. Bo przecież płcie są dwie, a nie 50 kilka. Edukacja seksualna oparta na standardach Światowej Organizacji Zdrowia i pomysłach profesora Izdebskiego budzi naprawdę głębokie obawy nie tylko o seksualizację dzieci od najmłodszych lat, ale również o wydzieranie i przejmowanie kompetencji w kwestii wychowania i decyzji o dzieciach od rodziców i przeniesienia je na państwo. Rodzice i eksperci, nauczyciele również alarmują, że tak skonstruowane programy bardziej będą przypominać te ideologiczne eksperymenty niż służyć rzeczywistemu wsparciu młodzieży, którą przecież wychowują rodzice. Jest jeszcze jeden bardzo niewygodny temat. Rodzą się pytania o koszty wprowadzenia nowego przedmiotu. Zobaczcie, dyskusja toczy się o wszystkim, ale mało dyskutuje się, jak to można użyć tego stwierdzenia, merytorycznie, mało dyskutuje się na temat wprowadzenia kosztów, jakie koszty ponosi się z tytułu tego właśnie wprowadzenia programu. Czy ministerstwo oszacowało, jakie będą rzeczywiste koszty zatrudnienia dodatkowych nauczycieli chociażby w roku 2025-2026 w celu uczenia tego przedmiotu? Jeżeli oczywiście przeprowadzono takie dane szacunkowe, to dlaczego nie są one ogólnie dostępne, publicznie dostępne w internecie? Co więcej, ilu nauczycieli wychowania do życia w rodzinie straci pracę w związku z wygaszaniem tego przedmiotu? Przecież ci ludzie zostaną pozbawieni nie tylko dochodu, ale również zostaną postawieni przed faktem, że mają być może dla nich jakąś propozycję, która nie będzie zgodna z ich sumieniem i przekonaniami. Oni chcieliby uczyć do relacji, a tutaj oczywiście będzie zupełnie inna treść wpisana w to, co będą musieli nauczać. Jakie środki są przewidziane na ich przekwalifikowanie i w jakim kierunku ma to pójść, o tym też nie wiemy. Brak przejrzystości w tej kwestii jest naprawdę niepokojący. Rodzice, eksperci, organizacje społeczne mają prawo wiedzieć, jakie wydatki planuje państwo w związku z tą reformą. Koszty zatrudnienia, przeszkolenia nauczycieli i opracowania nowych materiałów edukacyjnych powinny być jawne i szczegółowo dyskutowane ze społeczeństwem. Czy społeczeństwo akceptuje te normy, które ideologiczna rewolucja kulturowa chce im przynieść już nie na sztandarach, ale w podręcznikach, spotkaniach z drag queenami i z wszelkimi możliwymi innymi osobami, które będą w swoich przekazach zwalczać tradycyjną rodzinę, tradycyjną kulturę, związek mężczyzny i kobiety, w ogóle bycie mężczyzną i bycie kobietą. Co się dzieje, kiedy nauka ustępuje ideologii? Kto przegrywa? Z całą pewnością i stanowczością przegrywają rodziny, ale nade wszystko przegrywają dzieci, bo proponowana edukacja zdrowotna w tym programie nauczania jest tym niebezpiecznym elementem.
który ma zastąpić, proszę Państwa, zdrowego ducha narodu produktem, o którym mówił kiedyś Zygmunt Freud, a mianowicie podmianą pewnych wartości, położeniem nacisku na instynkt płciowy człowieka, a to, co go blokuje, to natura, czyli prawo naturalne, to, co go dalej blokuje, to nauczanie chociażby Kościoła katolickiego i nauka chrześcijańska. I trzecia rzecz, no, rozbudzenie tego człowieka we wszystkich możliwych sferach. To, jeżeli mu się podda i zastąpi wartości antywartościami, wówczas otrzyma się nowego człowieka, który będzie później, powiedzmy sobie, żył i sam sobie będzie sterem, żeglarzem, okrętem, nie bacząc relacyjnie na drugą osobę, na to, kim jest, kim się urodził i kim jest od poczęcia. Ta edukacja, mówię jeszcze raz, to nic jak podmiana wartości. I na tej pierwszej linii frontu postawione są nasze dzieci. Niby troska o zdrowie, troska o rozwój człowieka, ale w jakiej sferze, tak? To są istotne pytania. Jeżeli forsuje się program oparty na tych kontrowersyjnych standardach Światowej Organizacji Zdrowia, proszę naprawdę po wysłuchaniu tego podcastu, po wysłuchaniu tej audycji dziś w radio, wygooglać sobie, zobaczyć, co to są te standardy WHO, przejrzeć matrycę. Proszę Państwa, sami zobaczycie, o kogo toczy się walka. To są pomysły osób, które tak naprawdę budzą głębokie wątpliwości etyczne. Mimo że powołują się na organizację, Światową Organizację Zdrowia, która w wielu kwestiach, moi drodzy, również na przykład aborcję traktuje jako prawo człowieka i ją promuje. Więc o jakim zdrowiu, o jakiej decyzyjności w kwestii dzieci może mówić jakaś międzynarodowa organizacja, skoro dzieci należą, przepraszam za użycie tego słowa, do swoich rodziców. Rodzice zostają pozbawieni prawa o decydowaniu, o wychowaniu wartości, jakiej oni preferują i wybiera im się te dzieci, a nauczyciele do życia w rodzinie tracą pracę i taki jest efekt. Zamiast dialogu, zamiast racjonalnych decyzji mamy ideologiczną indoktrynację jedynie słuszną, jak to kiedyś była jedynie słuszna linia partii. I ta wiedza, proszę Państwa, w tym ministerstwie, które ma edukować, tak na serio ignoruje naukę, ignoruje biologię i wartości rodzinne. To, co obecnie próbuje się zrobić w polskich szkołach, to nie edukacja, lecz deprawacja, która przyniesie katastrofalne skutki moralne, katastrofalne skutki psychologiczne i społeczne. Skąd to wiem? Ponieważ śledzę to życie na bieżąco. Widzę, jak byli uczniowie po tranzycji w Stanach Zjednoczonych, chociażby teraz jest taki nośny przypadek dziewczyny, która pozbawiona narządów płciowych, pozbawiona piersi, skarży dziś swoją panią psycholog, która utwierdzała ją w tym, że w okresie dojrzewania, w okresie buntu, ona utwierdzała ją w tym, że może być tym, kim sobie tego zapragnie.
I na żywym organizmie ludzkim, moi drodzy, przeprowadzono operację. Skutki jej są nieodwracalne. To dziecko, dziś dorosła kobieta, cierpi z tego powodu, że mimo zmiany płci, do której podżegała ją edukacja, pani psycholog, która ją w tym utwierdzała, która mówi, że jeżeli będziesz miała ochotę, to sobie możesz znowu ją pozmieniać, tą swoją płciowość. Czyli możesz traktować płeć jako w coś, co jest płynnego, przechodzisz bez końca w to, kim chciałabyś być, kim sobie wyobrazisz, zamarzysz. Wobec tego my mamy szansę powiedzieć dość, nie, nie chcemy rozmywania granic w byciu mężczyzną, byciu kobietą. Mamy szansę pokazać, że może być inaczej, że edukacja musi być oparta na prawdzie, szacunku, nauce i to jest możliwe. Czas stanąć w obronie dzieci i powiedzieć jasno. Nasze szkoły nie są laboratorium ideologii. Musi być jakaś alternatywa. Tą alternatywą jest dialog i prawda. I o tym wszystkim dowiecie się na naszym blogu arturdąbrowski.info, na który serdecznie zapraszam.
Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.